Cześć! Lubisz piłkę ręczną? Chcesz rozwijać swoje umiejętności? Trenować w fajnej grupie? Zapraszamy! Przyjdź na testy do 7. Liceum Ogólnokształcącego w Zielonej Górze. Sprawdź się i trenuj z nami. Jesteśmy uczniami klasy sportowej o profilu piłka ręczna. Trenujemy pod patronatem Ośrodków Szkolenia Piłki Ręcznej. Zajęcia prowadzone są przez trenerów z najwyższymi licencjami w Polsce oraz odpowiednio przeszkolonymi do pracy z młodzieżą. Do naszej dyspozycji jest rozbudowana baza treningowa, w skład której wchodzą trzy hale z pełnowymiarowym boiskiem do piłki ręcznej, dwie siłownie, stadion lekkoatletyczny, dwa orliki, sala fitness, basen, opieka dietetyka oraz fizjoterapeuty wraz z gabinetem odnowy biologicznej. Nasi uczniowie objęci są dodatkowym ubezpieczeniem zdrowotnym, które zapewniane jest w ramach projektu SPR. Ponadto systematycznie jesteśmy doposażani w najnowszy sprzęt przeznaczony do efektywniejszego prowadzenia treningu. Zresztą część tego sprzętu możecie zobaczyć na filmiku, który dla Was przygotowaliśmy. Oczywiście plan lekcji jest ściśle dopasowany do naszych treningów. Szkoła dysponuje własnym internatem, dlatego w szczególności zapraszamy osoby spoza Zielonej Góry. Posiłki podawane na stołówce są odpowiednio zbilansowane dla sportowców. Internat znajduje się w odległości 100 metrów od szkoły, a sama szkoła w odległości 500 metrów od dworca, co ułatwia komunikację z miejscem zamieszkania. Pamiętaj, przychodząc do naszej szkoły, nie zmieniasz barw klubowych. Dajemy Tobie możliwość rozwoju poprzez kolejne jednostki treningowe, a mecze ligowe grasz w klubie, który Ty reprezentujesz. Na treningach skupiamy się zwłaszcza na poprawianiu i doskonaleniu naszych umiejętności indywidualnych, dzięki którym stajemy się coraz lepszymi zawodnikami. Najzdolniejsi biorą udział w kampach dla młodzieży wyselekcjonowanej z całej Polski. Niektórzy z nas, będąc jeszcze w liceum, wystąpili już na pierwszoligowych parkietach oraz otrzymali powołanie do reprezentacji Polski w swojej kategorii wiekowej. Jak też widzicie, w naszych klasach są zarówno dziewczyny, jak i chłopaki. Jest to idealne miejsce dla każdego, kto chce rozwijać swoją pasję oraz doskonalić swoje umiejętności. Przyjdź i spróbuj, a na pewno nie pożałujesz. Wszystkie informacje dotyczące naboru, terminu konsultacji oraz testów sprawnościowych znajdziesz na stronie internetowej 7. Liceum Ogólnokształcącego. Jeżeli masz jakieś pytanie, na które chciałbyś Ty bądź Twój rodzic uzyskać odpowiedź, skontaktuj się z naszymi trenerami. Paweł Petela, numer 793 344 551, Ireneusz Łuczak, numer 609 684 504. A czy Ty grasz w Lubuskim?
Gram w Lubuskim.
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 Gram w Lubuskim. Gram w Lubuskim.
Graj w Lubuskim.
Graj w Lubuskim.